Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam w kolejnym filmie z This is the Police i przepraszam, że nie było filmów z powodu mojego zachorowania na y, kowida. Y, tak, mam covida, jeszcze mam covida, jak to nagrywam, nagrywam to w niedzielę, wy to widzicie w poniedziałek. We wtorek kończy się moja kwarantanna, ja dopiero wczoraj, tak w południe, czyli w sobotę zacząłem czuć się lepiej. E, dalej kaszel mnie męczy, nie mam jak tak naprawdę e, <coughs> odpocząć, ale stwierdziłem, że w sumie i tak czuję się lepiej, na tyle dobrze, żeby coś porobić, a i tak nie mam co robić, więc sobie pogram. Najwyżej połowa tego odcinka będzie cicha i będzie się po prostu włączam muzykę w grze, żebyście mogli trochę sobie posłuchać, coś tam pogadam, ale mój komentarz na ten film nie będzie jakoś super, ultra, hiper, hiper fajny, ponieważ, no jak teraz słyszeliście, wyciszyłem specjalnie mikrofon, yy, wykaszlałem się i yy, do rozmowy. Możliwe, że tak będzie to gadane, ale kaszlanie co pięć minut, męczenie się to nie jest też dobry pomysł. Więc jeżeli tak, to zabieram się do pracy. Z tego co pamiętam, ostatnio rozjebali mi połowę komendy. Um, jest problem. Monika Lawson. Gdzie? E, teraz tak, mam nową zmianę, bo mam mniej policjantów. Trzeba zatrudnić jakiś. I będzie już ten na zmianę. Tu szkolić. To jest to. Ok. Jest. Mało śled. <coughs> O kurwa. Tak przychodzi nagle jak biegunka po McDonaldzie. <laughs> Po prostu mam zdjęcia.
Twoje szanse na złapanie mnie jak zaczynają się rozpływać jak lód w dłoni dziecka. Nie obróć pocztówki, to edycja limitowana. A nie, na co mają? Znaczy, to mógł ją udusić, udusić paskiem albo linką. Ja mam kurwa z tymi zdjęciami porobić, nie? Tu była Holly, Holly Pizza, to rozumiem. Tutaj można powiedzieć, że to był policjant. Tutaj znowu można powiedzieć, że to był policjant albo ksiądz. A i tutaj co? Mamy... Eee... Gdzie on jest? Galanteria. Rodzina. <coughs> Stare rzeczy. Lombard. Może być konik trojański, tam jest zabawka innego koloru. To się wyróżnia na tle wszystkiego. Tak, jest konik. Albo będzie Lombard. Okej, nieważne. Konik trojański albo Lombard. Będzie Lombard. Ale faktycznie, jakby to było złe miejsce, to by mi nie usuwał reszty chyba. Okej.
Proszę pani kupowała warzywa przy...
one thirteen A in progress. twelve ten complete. eleven eleven progress, progress.
Rękawiczki. Prowodząco przy
Officer on scene. Looks like we have a situation here. one thirteen A complete.
Jakim chujem, jak obezwładnili go paralizatorem, mają tasera strzelającego w momencie, kiedy on coś wyciąga. <coughs> Kurwa.
In progress. Looks like we have a situation here. eleven eleven B complete. nine ten B complete.
Opiekun obozu dla dzieci Roland staje tam z nasza wielka.
Aha. Nieźle. Ach, niech to się kończy. Otóż mi. <coughs> Dobra. Ja umrę. Nagrywałem sobie odcinek, ale robię to dla was. sześćdziesiąt sześć dolarów. To się pojebało. Dobra. Daj mi tutaj troszkę. Nie mam modernizację słowa. O. Kurwa, serio, nie chcę starej pani na tym mieć. Będzie transfernąć, przenieść do zmiany B O. Chciałbym ciebie do zmiany. Transfer poleci. Okej. Okay. Także tak sobie. Zawsze musi być deszcz.
eleven eleven E in progress.
O Boże. Dobra. <coughs> Kurwa. Powiem tak. Niech ta gra się kończy, bo się wymęczę. Ogólnie nie będzie też Ancestors Legacy. Planuję zrobić jakąś kolejną serię gier, na przykład z Army. Ale do tego potrzebuję towarzysza do nagrywania, ponieważ chcę zagrać koopa w Apexie.
Looks like situation.
Co spowoduje tak naprawdę potrzebę nagrywania w koopie, a potem zagramy sobie kampanię tam. Co prawda to będzie kampania w takim razie chyba wtedy Laws of War, czyli prawa wojenne. Akurat niestety się to aplikuje do e, sytuacji, jaka jest za granicami naszego kraju. Tak się wypowiem. E, zróbmy wszystko, aby to nie przyszło do nas, bo wtedy trzy czwarte z nas będzie musiało przechodzić to, co przechodzą nasi wschodni sąsiedzi.
eleven eleven
<coughs> O kurwa, dobra.
twelve ten in progress.
Słuchaj, że został czystym człowiekiem w małżeństwie, ja pierdolę. Przecież do dentysty to by było podobne.
four twelve A in progress. three eleven B in progress.
Dobra.
twelve ten complete.
No właśnie.
Officer on scene. Looks like we have a situation here. four twelve A complete. Looks like we have a situation here. three eleven B complete.
Okej.
four fifteen in progress.
Trzeba poczekać, aż przyjadą nasi. <coughs> O kurwa.
fifteen ten in progress.
Dobrze, jesteśmy z powrotem. Ma być wbita. Została być wbita. O Boże. Musiałem wziąć syrop na kaszel. Może mi pomoże, może nie. Prawić się na krześle. Dalej.
four fifteen complete. twelve ten in progress. fifteen ten complete. thirteen twelve in progress.
Cześć. A, dobra.
thirteen twelve, twelve ten complete.
Cześć. Dzień. To szczęśliwisz na siłę. Ja w tym momencie, drodzy, <coughs> z racji na mój stan zdrowotny będę się z wami żegnał. Na razie, cześć, do widzenia.